Prawie każda osoba, która pracuje w biurze, potrzebuje Excela, a gdy myśli, że go nie potrzebuje, to nie wie, ile traci. Doskonale wiem, o czym mówię, ponieważ przez ostatnie 20 lat pracowałam w biurze i wiem, jak ta praca biurowa może być nudna, czasochłonna i przytłaczająca. Odkąd wprowadziłam Excela do swojej pracy i poznałam jego możliwości, to tak naprawdę Excel wykonywał za mnie sporą część moich zadań, a moja rola ograniczała się głównie do kontrolowania całego ustawionego procesu albo do tych czynności, w których konieczny był już mój udział. Wychodząc z założenia, że skoro może robić się coś samo, a ja nie muszę na to tracić ani czasu, ani siły, ani energii, to niech się robi, a ja w tym czasie zajmę się rzeczami ważnymi, odpocznę lub po prostu miło spędzę czas. No dobra, ale to nie dzieje się tak po prostu. Żeby te zadania mogły wykonywać się same, to ten proces trzeba ustawić i do tego niezbędna jest znajomość Excela. Ale nie znajomość podstaw Excela, a jego bardziej zaawansowanych możliwości, których Ty możesz uczyć się już na początkowym etapie nauki. Czy wiesz, dlaczego tak dużo osób nie wykorzystuje potencjału tego programu? Zobacz, jeżeli Ty nie wiesz, do czego ten program możesz wykorzystać, nie wiesz, do czego mógłby przydać Ci się w Twojej pracy, no to go nie wykorzystujesz. Jeżeli nie wiesz, jakie ten program ma funkcje, nie wiesz, jakie ma możliwości, no to ich nie używasz. Dlatego zanim zaczniesz uczyć się tego programu, zainspiruj się i zobacz, do czego inni wykorzystują ten program i co w tym Excelu tak naprawdę można zrobić. Dzięki temu poznasz różne funkcje i możliwości Excela na różnych poziomach zaawansowania i zobaczysz tego Excela tak bardziej całościowo, właściwie do czego można go wykorzystać. Myślę, że to znacznie ułatwi Ci zrozumienie, po co w ogóle chcesz nauczyć się tego Excela i zrozumiesz logikę jego wykorzystania w takiej codziennej pracy. No a potem otwórz ten program, no i zacznij działać. Ale od czego by tu zacząć? Przedstawię Ci dwa scenariusze. Zobacz, to jest cały Excel, a Ty standardowo zaczynasz naukę tego programu od podstaw. Czyli uczysz się podstaw obsługi tego programu, pracujesz z arkuszem, wprowadzasz dane, przetwarzasz je, sortujesz, filtrujesz oraz poznajesz kilka funkcji. A o tych pozostałych częściach Excela nie masz pojęcia, że istnieją. Te pierwsze to jest fundament do dalszej pracy z tym programem, natomiast te drugie to są te kluczowe możliwości Excela. Dzięki nim tak naprawdę dzieją się te różne procesy, które ułatwiają wykonywanie różnych zadań. I właściwie myślę, że jeżeli Ty podejmujesz decyzję o tym, że chcesz uczyć się tego programu, to masz w głowie taki obraz, że ten program w czymś Ci pomoże. Czy to może w Twojej obecnej pracy, a może w znalezieniu nowej. I tutaj pojawia się mały problem. Te podstawowe możliwości Excela, od których zaczynasz naukę, to jest najbardziej obszerna część Excela. I jeżeli na początkowym etapie nauki Ty nie zrobisz dobrej selekcji informacji, nie będziesz uczył się tego, co faktycznie przydaje się w pracy z tym programem, tak w praktyce, to utkniesz w tych podstawach i nie przejdziesz do tych kluczowych możliwości, dla których tak naprawdę podjąłeś naukę tego programu. Także, jeżeli Ty nie popatrzysz szerzej na naukę Excela, to Excel stanie się Twoim takim bardziej rozbudowanym notatnikiem, ale on nic specjalnego w Twojej pracy nie zmieni i nadal większość tych zadań, które masz do wykonania, czy które będziesz chciał wykonywać w swojej przyszłej pracy, będziesz musiał wykonywać manualnie. A teraz przedstawię Ci ten drugi scenariusz, o którym wspominałam. Wchodzisz na YouTube lub Google i zaczynasz podglądać różne rozwiązania, do czego inni wykorzystują Excela. Poznajesz różne możliwości, poznajesz funkcje Excela, zapoznajesz się z nazwami, jakie tam istnieją, zaczynasz zapoznawać się z tematem. A następnie znajdź jakiś przykład, który ktoś rozwiązuje i pokazuje, jak zbudować plik w Excelu, który będzie rozwiązywał określony problem. I wtedy otwórz Excela i odtwarzaj kroki. Budując takie pliki, podstawowe możliwości Excela przyswajasz w naturalny sposób. Testując różne ikonki na pasku narzędzi, oklikujesz się z programem, dzięki czemu będziesz płynnie się potem w nim poruszał. A kiedy wybierzesz bardziej złożony problem do rozwiązania, bardziej złożony plik, to poznasz także możliwości Excela na różnych poziomach zaawansowania i nauczysz się je ze sobą łączyć w jeden kompletny projekt, a to także wymaga praktyki. Ale co najważniejsze, budując taki plik, ty masz określony cel do zrealizowania. Ty wiesz, że gdzieś jest koniec, a jeżeli my wiemy, do czego dążymy, to nasza motywacja i zaangażowanie do nauki jest dużo większe. Jak już zbudujesz z kimś jedno takie narzędzie, odtwarzając kroki, to możesz przejść do zrealizowania jakiegoś swojego własnego celu, na przykład usprawnienia jakiegoś swojego zadania w pracy, albo jeżeli nie masz pomysłu na to, co zrobić, to możesz zbudować budżet domowy. Z doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że najtrudniej jest zbudować swój pierwszy plik, a z każdym następnym będzie już dużo łatwiej. Przejdźmy zatem do krótkiego podsumowania obu tych scenariuszy. W tym pierwszym scenariuszu zaczynasz naukę od podstaw i uczysz się ich na luźnych przykładach. Bardzo często uczysz się szczegółów, które tak naprawdę w praktyce się w ogóle nie sprawdzają, zapychają tylko głowę, a tak naprawdę jak nie będziesz ich wykorzystywał, to i tak ich nie zapamiętasz. W tym drugim scenariuszu określasz problem, który chcesz rozwiązać i budujesz do tego plik w Excelu, który ma Ci pomóc wykonywać określone zadanie czy rozwiązać ten właściwy problem. Nie uczysz się szczegółów, a uczysz się tych funkcji i możliwości Excela, które potrzebne są do zbudowania tego pliku. Dzięki temu poznajesz możliwości Excela na różnych poziomach zaawansowania i uczysz się je ze sobą łączyć w jedno kompletne rozwiązanie. A to, tak jak wcześniej już wspomniałam, także wymaga praktyki, przećwiczenia i wypracowania odpowiedniej techniki budowania takich plików. W tym pierwszym scenariuszu istnieje bardzo duże ryzyko, że nie dasz sobie szansy poznania tych kluczowych możliwości Excela, żyjąc z przekonaniem, że musisz dopiero zacząć się ich uczyć w momencie, kiedy opanujesz podstawy. Ucząc się na luźnych przykładach, trudno jest zweryfikować swój poziom wiedzy. Podpowiem Ci, że najlepszy sprawdzian swoich umiejętności jest wtedy, kiedy otwierasz pusty arkusz Excela i masz w nim rozwiązać jakieś swoje określone zadanie, czyli zastosować to, czego nauczyłeś się w praktyce do jakiegoś swojego własnego przykładu. I wtedy dopiero pojawia się mnóstwo pytań. Jak wprowadzać dane do arkusza, gdzie je rozmieścić, jak połączyć ze sobą różne funkcje i którą funkcję zastosować w określonej sytuacji. I dlatego właśnie od razu polecam Ci naukę Excela w tym drugim scenariuszu, ponieważ oprócz tego, że poznasz różne funkcje i możliwości Excela na różnych poziomach zaawansowania, to uczysz się także takich nie-excelowych umiejętności pracy z tym programem, czyli techniki wprowadzania danych, techniki łączenia różnych informacji, techniki rozmieszczania plików w komputerze.
To są rzeczy, które nie są stricte związane z tym programem, natomiast są niezbędne do tego, żeby potem z tym programem pracować. Kiedy usprawniasz jedno ze swoich zadań, to od razu możesz stwierdzić, czy poprawiła się efektywność wykonywania tego zadania. Widząc efekty, od razu wzrasta Twoja motywacja i zaangażowanie do usprawniania kolejnych, a tym samym do odkrywania kolejnych możliwości tego wspaniałego programu. Z każdym następnym plikiem, który budujesz, nabierasz doświadczenia w tworzeniu takich narzędzi, nabierasz płynności w poruszaniu się w tym programie i każdy poprzedni plik jest dla Ciebie takim wzorem, wskazówką, w którym możesz sobie podglądać różne rozwiązania, które zastosowałeś. W procesie nauki Excela bardzo ważne jest także robienie notatek. Tworzenie takich swoich własnych baz wiedzy, żeby szybko móc wrócić do kwestii, które już wcześniej sobie przerabialiśmy. Nasza głowa wszystkiego nie pomieści, a to, czego nie wykorzystujemy często, po prostu nam umyka. Jeżeli stworzymy sobie jedno miejsce, gdzie będziemy notować wszystkie informacje, które przydadzą się w procesie nauki i będzie można je szybko odtworzyć, tylko spoglądając na tą własną notatkę, to to znacznie ułatwi Ci też właśnie cały proces nauki Excela. Wiadomo, cała wiedza o Excelu jest w internecie. Natomiast znacznie szybciej tą informację odnajdziesz w momencie, kiedy masz ją zapisaną u siebie, niż przegrzebując po raz kolejny internet, szukając kwestii, które już kiedyś przerabiałeś. Jak już wcześniej wspomniałam, ja rekomenduję ten drugi scenariusz nauki Excela, czyli poprzez budowanie jednego konkretnego pliku, który rozwiązuje jakieś określone zadanie. Najlepiej jak ten plik będzie przechodził przez różne części Excela, żebyś mógł całościowo zobaczyć w praktyce, jak wykorzystuje się różne części tego programu. I jeszcze takim drugim ważnym aspektem, który warto tutaj zastosować, jest to, żeby ten problem, który będziesz rozwiązywał, był dla Ciebie zrozumiały. Czyli Ty wiesz, jak takie zadanie wykonać manualnie, krok po kroku, żeby osiągnąć ten rezultat końcowy, a to, co potrzebujesz się dowiedzieć, znaleźć, to jak to zadanie wykonać bardziej efektywnie z pomocą Excela. I przykładem takiego zadania jest rozliczanie godzin pracowników. Nakreślę Ci teraz zadanie, czyli ustalę cel, po co w ogóle buduję jakiś plik Excela. Pracuję w firmie usługowej. Wyobraź sobie, że jest to firma budowlana albo sprzątająca. Zatrudniam 5 pracowników i ci moi pracownicy pracują u klientów, a swoje godziny pracy, które przepracowali u tych klientów, rejestrują na listach godzinowych. Co tydzień dostarczają mi listy godzinowe do biura, a moim zadaniem jest podliczenie godzin pracowników i wystawienie faktury klientowi za przepracowane u niego godziny. To zadanie wykonywane manualnie wiąże się z ogromną inwestycją czasu, do tego generuje pomyłki. Dlatego taki proces można usprawnić w Excelu, tylko to trzeba przemyśleć, zorganizować i ustawić, żeby te godziny mogły wyliczać się za pomocą jednego kliknięcia. Ucząc się Excela właśnie na tym przykładzie, poznasz jego różne części i możliwości na różnych poziomach zaawansowania. I jednocześnie dla tego przykładu jest dość łatwo zobrazować sobie cały proces wykonywania tego zadania manualnie. A jeżeli Ty znasz logikę projektu, to zrozumienie, dlaczego w danej sytuacji wykorzystać taką, a nie inną funkcję Excela, będzie dla Ciebie bardziej klarowne i dużo łatwiej je przyswoisz. I teraz dochodzisz do tego momentu, w którym otwierasz pusty arkusz Excela i musisz to całe zadanie sobie zaplanować, rozmieścić dane w arkuszu, to Ty decydujesz, gdzie je wpisać, jak je wpisać i jakie funkcje i możliwości Excela wykorzystać. I kiedy uczysz się Excela w tym pierwszym scenariuszu, kiedy poznajesz podstawy Excela i każdą część po kolei, a potem masz to wykorzystać w praktyce, No to z doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że teraz musisz nauczyć się, jak takie pliki budować. Pokażę Ci teraz, jak będzie przebiegał proces budowania takiego pliku w Excelu. Krok pierwszy to zbudowanie dynamicznego szablonu, którego w łatwy sposób będzie można powielać dla kolejnych pracowników. Krok drugi to powielenie szablonu dla kolejnych pracowników. W kroku trzecim trzeba będzie zebrać te wszystkie informacje i ze sobą połączyć. W kroku czwartym trzeba będzie podzielić te wszystkie zebrane informacje na projekty, tak żeby wiedzieć, ile godzin na każdym projekcie przepracował każdy z pracowników, a potem obliczyć łączną sumę godzin. W kroku piątym podepniemy ustawione procesy pod przyciski, tak żeby pracowało się jeszcze wygodniej, a w kroku szóstym zrobimy sprawdzenia, żeby mieć pewność, że wszystko się zgadza. W każdym etapie budowania pliku poznasz różne części Excela na różnych poziomach zaawansowania i dzięki temu, że jest to jeden projekt, nauczysz się je ze sobą łączyć. W kroku pierwszym poznajesz głównie podstawy Excela oraz zapoznajesz się z programem. Uczysz się wprowadzać i rozmieszczać dane w arkuszu oraz tworzyć swoje własne środowisko pracy, no bo gdzieś te pliki trzeba zapisać. W kroku drugim uczysz się pracować z arkuszem, powielać je, zmieniać ich nazwy oraz wykonywać różne inne operacje z tym związane. W kroku trzecim poznajesz Power Query, czyli to cudowne narzędzie, któremu raz pokażesz, jak wykonujesz dane zadanie, a potem za każdym razem, kiedy będziesz potrzebował to zrobić, Power Query będzie odtwarzał to za Ciebie. W kroku czwartym poznajesz tabele przestawne, czyli uczysz się tworzyć dynamiczne listy, zestawienia i raporty. A w kroku piątym poznajesz makra, czyli tą część Excela, która odpowiedzialna jest głównie za automatyzację zadań. Krok szósty to sprawdzenia. Do zbudowania samej tabeli, która będzie porównywała dane, wykorzystasz podstawy Excela, no ale żeby to wszystko mogło się obliczać, potrzebujesz wykorzystać bardziej zaawansowane funkcje. I na sam koniec mam dla Ciebie propozycję. Jeżeli chcesz nauczyć się Excela na skróty, potrzebujesz przefiltrowanej wiedzy i kogoś, kto wytłumaczy Ci czarno na białym, o co chodzi w pracy z tym programem, zbuduję z Tobą jeden kompletny plik, żebyś zobaczył, jak przebiega cały proces budowania tego pliku, to zapraszam Cię do kursu Excel na start. Tematem przewodnim kursu jest rozliczanie godzin pracowników, czyli ten problem, to zadanie, które nakreśliłam Ci wcześniej. Przechodząc cały proces budowania takiego pliku z doświadczonym użytkownikiem Excela, tą niezbędną, potrzebną wiedzę, żeby móc samodzielnie pracować w tym programie, zdobędziesz w znacznie krótszym czasie. Kurs znajduje się na prostej i przyjaznej w użytkowaniu platformie kursowej. Podzielony jest na 7 modułów i w każdym module poznajesz i uczysz się innej części Excela i poznajesz Excela od razu na różnych poziomach zaawansowania. Przygotowałam dla Ciebie także 3 bonusy. Pierwszy to jest pakiet notatek, w którym zebrałam wszystkie najważniejsze treści z kursu. Zapisałam w jednym pliku w formie schematów czy innych treści, tak żebyś miał te treści pod ręką w momencie pracy z Excelem i kiedy przyjdzie taka potrzeba, żebyś do nich zerkał i sobie o nich przypomniał. W ten sposób znacznie szybciej przyswoisz tą poznaną wiedzę. Drugi bonus to dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku. Jeśli podczas przerabiania kursu pojawią się jakieś pytania, coś będzie niejasne, będziesz potrzebował dodatkowego wyjaśnienia, to w tej grupie możesz zadać pytania i ja Ci na nie odpowiem.
I trzeci bonus to powtórzenie całego kursu. Zbudujemy ten plik jeszcze raz od samego początku do samego końca, tylko w takiej wersji skróconej. Dzięki temu utrwalisz i zapamiętasz poznane zagadnienia. W opisie filmu znajdziesz link do szczegółów oferty, znajdują się tam także dwie przykładowe lekcje z kursu. Daj znać w komentarzu, co myślisz o takim sposobie nauki Excela. A jeżeli spodobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, zaobserwuj profil, no i widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!